Czołem policjanci! Szanowni Państwo, ja serdecznie witam Państwa w szeregach Policji. Witam Państwa w szeregach Policji Garnizonu Pomorskiego. Służba w Policji jest służbą bardzo wymagającą, jest służbą trudną. Jeżeli prześledzicie słowa roty ślubowania, to stawia ona przed Wami ogromne wymagania.
Nowo przyjęci policjanci. Do ślubowania!
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Ja, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej,
świadom podejmowanych obowiązków policjanta,
świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję
ślubuję służyć wiernie narodowi,
służyć wiernie narodowi,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej porządek prawny,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
nawet z narażeniem życia.
nawet z narażeniem życia.
Wykonując powierzone mi zadania.
Wykonując powierzone mi zadania.
Paweł Milus, zastępca dowódcy Oddziału Prewencji Policji w Gdańsku.
Szanowni Państwo, ogromny szacunek z mojej strony i strony kierownictwa służbowego garnizonu pod Waszym adresem. To, że tutaj jesteście, to jest dowód na to, że Wasza praca, Wasza służba wykonywana jest wzorowo.
Dnia 15 lipca 2014 roku nadanych odznaczeń. Złotym Krzyżem Zasługi odznaczono.